Witam ponownie w Terrarii. A tutaj oczywiście Analog. Tak, teraz w wyniku moich testów nad jakością audio, które przeprowadziłem wraz z CriSem, do którego kanału teraz będzie gdzieś adnotacja się pojawi. A więc po tych testach udało mi się w miarę sensownie rozwiązać program szumów i raczej teraz albo nie powinno ich być w ogóle, albo będą, ale praktycznie niesłyszalne. Jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy wcześniej. Nikt się jeszcze do nas nie wprowadził, poza tym tak nie byłoby po co. Ale ogólnie teraz się chyba wybierzemy w jakąś kopalnię lub coś w tym właśnie stylu. Nie mamy żelaza, więc trochę by się przydało. Zrobię to raczej w sensie takim, jakim robiłem na innych save'ach. Po prostu trochę do kopania, a potem setka wystarczy. No, nawet więcej się nie da. Jeszcze tylko pochodnie trochę dorobimy. Zabijamy sobie slajmy, żeby mieć żel na pochodnie. I to będzie chyba dobre miejsce. Nie powinno być złe. Bo w górę będziemy się wkopywać, ale tam zrobimy taką naszą małą chatkę. A tak kopalnia raczej idzie w dół. Doskoczymy. A jak jesteśmy tu, to już nie doskoczymy. A więc... Okej, chyba tak wystarczy. Żeby tak właśnie stawiać. A. Za wysoko. No dobra, może być. Na pewno to nie będzie jakoś zbytnio asymetryczne. Tak, to się chyba tak nazywa.
Kopiemy dalej w poszukiwaniu rud żelaza i miedzi. Chociaż wątpię, żebyśmy tutaj jakąkolwiek rudę znaleźli. A żelazo by się przydało, zrobiłoby się kowadło. A kowadło zawsze się przydaje. Nie ma co. Jest klej. A właściwie glina, jeśli to tak można nazwać. A więc niedługo, gdzieś tu niedaleko jest raczej żelazo. Z tego co zauważyłem, glina występuje bardzo blisko żelaza. Nie wiem, czy to jest fakt, który występuje zawsze, ale na każdym moim świecie zawsze jak znajdowałem gdzieś glinę, to chwilę potem była dość duża ruda żelaza. HP zabierasz mojemu Kevinowi, no nieładnie slime. Ale nie pomogę ci. Nie mam czasu. Ty się regenerujesz, więc dasz sobie sam radę. No cóż, dalej mi się nie chce kopać, a i tak pewnie tam zbytnio żelaza nie będzie, więc lecimy dalej. Dzisiaj głównie wybieramy się, by nazbierać żelazo, ale oczywiście inne składniki są mile widziane. Troszkę mam dylemat. Nie, a więc trzeba będzie to trochę zmniejszyć. No, na przykład dotąd. Nie jest to może długa odległość względem poprzedniego tunelu, ale... A, dalej nie mogę doskoczyć. O. Dobra, może być. Pewnie będą lekkie trudności z wejściem na to. Ale czego się nie robi dla kopalni. Szczególnie dla kopalni, z której będzie można wyjść.
Swoją drogą ja się zawsze zastanawiałem, czemu w Terrarii nie ma łopaty, jak na przykład w Minecrafcie. Dirta się kopie kilofem, no. Trochę dziwne moim zdaniem, no ale to już nie ode mnie zależy ocena rozgrywki. A właśnie, skoro już o ocenie rozgrywki mowa, na moim blogu znajdziecie bardzo krótki artykuł dotyczący Terrarii i rozgrywki z nią związaną. Jest bardzo krótki, no, nie miałem zbytnio się co rozpisywać, bo w tą grę po prostu trzeba zagrać, przynajmniej raz w życiu. Tak jak przynajmniej raz w życiu grało się w Duke Nukem Forever. No cóż, raczej już tu nic nie znajdziemy. I teraz coś mi się odechciało już kopać dalej. Pewnie zrobię to już poza odcinkiem. O, kamień. Możliwe, że tam coś się znajdzie dla nas ciekawego. Ale na razie w naszej kopalni to by było na tyle. Nie znaleźliśmy żelaza. No pech, ale nie zamierzam się tam rozkopywać. Ty tu dalej mieszkasz? Mieszkasz. To se mieszkaj. Ja może pójdę popolować na jakieś moby. Właśnie co do tego, że nie ogarniam Terrarii. Może ktoś mi pomoże i powie, jak tu zrobić farmę. Na przykład, nie wiem, jakąś pszenicę lub inne tego typu zasiać. No ogólnie, chodzi głównie o farmę. Jak to działa i w ogóle. Co to jest? Stone. O, bug. Bug. No niestety. Pewnie sobie drzewa pościnamy. Zawsze się drewno oczywiście przyda. Widzę słonecznik. Słonecznik chyba będzie można zasiać. Tak. Z tego, co się jeszcze orientuję. Hop. Ej, no, czemu ty toniesz? Ej, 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 ej. Co to ma być? Pływać nie umiesz?
O lol, mój kolo nie umie pływać. Postaw klocka pod sobą. No. Jeśli zabrzmiało to dwuznacznie, to wybaczcie. Oh yeah. A nie bij mnie. Głupi slime. Niegrzeczny slime. No. Swoją drogą idzie kolejny. Dwa kolejne. I ptaszek, który chce się zemścić za śmierć matki. Ugh, za dużo filmów oglądam. Idzie kolejny slime. Nie podoba mi się to. Run Forest! Run Forest to forest! O kurde, nie widziałem go. One są strasznie niebezpieczne w nocy, bo ich w ogóle nie widać. O, tego to już widziałem. Jest! Żelazo! Kurde, zombie. Zdążę? Zdążyłem. O. Gin zombie. Gin slime. Swoją drogą zombie nie daje nam nic ciekawego, więc... No dobra, copper coiny nam daje, no ale poza tym nic. Dobra, ile mamy tego? 5 tylko żelaza. Czyli w każdym bądź razie dużo tego nie będzie. O kurde, oko. Spadaj. A, no spoko. Straciliśmy tylko trochę kasy. No nawet mi się nie chce już po nią wracać. 5, a z tego co pamiętam, żeby wytworzyć jedną sztabkę chyba potrzeba 3 albo 2. No więc faktycznie dużo tego nie będzie. Potrzeba 3, a więc będzie jedna sztabka. Spoko, coś możemy zrobić z jedną sztabką? Nope, nawet nie możemy zrobić skrzynki. O, doniczka. Interesujące. Mamy jakieś nasionko? Raczej nie, ale zobaczymy. A temu co zombie mu odbija na górze? Spadaj, zombie.
Spadaj zombie od mojej chaty. Ale kluczowy damage, nie no. Normalnie strach się bać, co z tego wyrośnie. Może jakieś nasionka wypadną? Jednak nie, nic nie wypadło. No cóż, peszek. Nie wiem, ile już ten odcinek trwa, jednakowoż z racji, że nie mam na razie nic do roboty, chyba będzie to koniec tego odcinka. W następnym pewnie już będzie coś bardziej do roboty, bo poza odcinkiem trochę to wszystko rozbuduję. Poszukamy trochę więcej żelaza, ewentualnie miedzi, bo wszystko zawsze się przyda. Może też poza odcinkiem, albo już właśnie w odcinku, który niedługo się pewnie pojawił po tym. Trochę rozbudujemy naszą chatę w jaskini, w górze właściwie. No więc to by było na tyle, tylko jeszcze załatwię demoniczne oko. Kurde, zombie to nie. Spadaj. Dwoje zombie. Może jeszcze frytki do tego idą za mną. Gwiazdka. Raz gdzie śmierć. O, uciekaj. No super. Jestem głupszy, niż się wydaje. Mam już 3 gwiazdki. Możemy coś z tym zrobić? Jeszcze nie. Nie możemy zrobić nawet miksturki many. No super. Ale możemy zrobić łuk i strzały. No to jest już bardziej pociągająca opcja. Pewnie i tak nie będzie zadawał dużo damage'a, no ale... Ile ma? 4. O Boże! Plus strzały, no też 4. A dobra, co się będziemy cackać. Cały stone weźmiemy. Wy nie możecie tu wejść? A możecie jednak. Dobra, bo już się zastanawiałem. A, odejdź, odejdź, odejdź.
Odejdź, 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 zamknij drzwi. Nie, no kurde. Nie udało mi się drzwi zamknąć. Odejdź, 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 odejdź. Czy wy się naprawdę na mnie uwzięliście? Czy jakiś spisek to jest? Ja się już miałem żegnać, a tu co? No. Udało się ujść z życiem. Połkniemy sobie miksturkę. Okej, no więc to by było już na tyle w tym odcinku. Ja jestem Analog, to jest Terraria. Żegnam się z wami do następnego odcinka. Może niedługo po tym odcinku pojawi się jakiś randomowy Team Fortress. Jeśli tak, to bardzo polecam obejrzenie go. Cześć!